Ile już pani czasu tutaj w schronisku dla bezdomnych mieszka na Fredry?
Półtora roku.
Półtora roku.
Z mieszkań wsparcia mnie wypchnięto, bo powiedziano, że ono jest dla chorych psychicznie, więc mnie tam nie wolno być. Potem dostałam się na zaplecze sklepu. Za darmo dostałam taki materac na zapleczu sklepu.
Przyjęli panią.
Ale po paru miesiącach stwierdziłam, że tak, centralnego ogrzewania nie ma, ciepłej wody nie ma. Właściwie tam już racji bytu nie było. O, tu.
Gdzieś tutaj spróbujmy się zatrzymać.
To jest tu, proszę pana, to z tym, że okna nie miałam od tej strony.
To dobre miejsce, ścisłe centrum Gdyni tak naprawdę.
Tak.
Do morza całe 100 metrów.
Tak. Tak. Świetne. Tylko za duże było. Za duże było.
A ile to mieszkanie miało metrów, jeśli to nie tajemnica?
84.
Ogromne mieszkanie.
Tak.
Gdzie to dokładnie?
Proszę pana, widzi pan, no nie zapamiętałam sobie jedno okno. To. Drugie piętro.
To z tym małym lufcikiem.
Tak, z małym lupcikiem. Ja nie myślałam, że do tego dojdzie. Nie myślałam.
Dlaczego pan chce sprzedać nie swoje mieszkanie?
Ja proszę pana nic nie sprzedaję.
Pan się wczoraj ze mną spotkał w agencji nieruchomości.
Spotkałem się
I sprzedaje pan mieszkanie nie należące do pana, tylko do pani Jadwigi Rogalskiej.
Tak, bo poprosiła. Jak będziesz pan tak dyskutował, to wyproszę pana za łeb i wyproszę za przeproszenie za bramę. Wypuść lorda.
Znaczy pan będzie nas szczuł psem teraz?
Tak, proszę pana.
Dobrze, no to w takim razie dzwonimy po policję.
Proszę wyjść za bramę i dyskutować za bramą.
Panie prezesie, bardzo pana proszę, żeby pan mi powiedział, co jest z panią Jadwigą Rogalską.
Nic pan się nie dowie.
Jestem dziennikarzem, który chciałby się dowiedzieć.
Sępem pan jest, za przeproszeniem, a nie dziennikarzem. Jakbym mógł, to bym parę się napił, wie pan?
Pan oskarżony, czy wyraża pan zgodę na publikację pana wizerunku?
Nie, nie wyrażam zgody. To dlatego, Wysoki Sądzie, że media przekłamują, nie podają prawdziwych informacji.
Pamięta pani pierwsze spotkanie z nim?
Tak. Wszedł, obejrzał mieszkanie, stwierdził, że ładne. Dał 100 złotych.
Coś dał 100 złotych.
Tak.
Na co?
Na jedzenie mam sobie coś kupić za to. I że się zgłosi, żeby pomóc. No a potem już jak kolejna pani przyszła, to zaprosiła do samochodu. No i jak wyjechałam spod tego, to zatrzymałam się w Działach Tarnowskich. W domu Marka Nowaka.
Mieszkanie zostało sprzedane przez Marka N. Pieniądze, które zostały w ten sposób uzyskane, w części padły jego łupem. Skierowaliśmy akt oskarżenia, w którym sformułowaliśmy zarzuty dotyczące bezprawnego pozbawienia wolności, przestępstw oszustwa i przywłaszczenia.
Kiedy pani się zorientowała, że Marek Nowak to nie jest miły starszy pan?
Od razu. Mnie wzięto do łazienki, do kąpieli, wykręcono ręce, zabrano rzeczy.
Dowód osobisty?
Oczywiście pierwsze dokumenty.
Telefon?
Telefon to w samochodzie. Też wykręcono ręce. Wie pan, dla mnie to wszystko, ja byłam w szoku. Po prostu człowiek był cały czas w szoku. W szoku, bo człowiek nie wiedział, co się dzieje.
Wtedy dali pani do podpisania to pełnomocnictwo? Na sprzedaż mieszkania?
Umowę przedwstępną.
Jak on tłumaczył w ogóle fakt, że chce pani mieszkanie sprzedać? Po co?
Bo dla mojego dobra. Bo dzięki temu mniej więcej pieniędzy zostanie.
Jak pani się udało zdobyć telefon i skontaktować z naszym reporterem?
Kupiłam od jednego z panów telefon.
Pensjonariusz, czyli z ukrycia pani dzwoniła.
Tak. No trzeba było, nie można było inaczej, bo by zabrali ten telefon.
Przyjechałem tutaj po jedną z pacjentek.
A jak nazwisko pacjentki?
Ewa Jędrzejewska.
Nie ma takiej. Ewy Jędrzejewskiej nie ma. Nie ma.
Jest pan pewny?
Tak, na 100%. Nie ma.
Numer alarmowy 112.
Jestem przed ośrodkiem dla osób starszych w Działach Czarnowskich. Przed chwilą otrzymałem telefon jednej z pensjonariuszek, że prosi o pomoc w wydostaniu się na zewnątrz.
Niech pan tam czeka, ja przekażę oficerowi dyżurnemu, dobrze?
Super, dziękuję bardzo.
Państwo poczekacie, prawdopodobnie nie zostaniecie.
Jasne. Puszczeni.
Majątek jakiś pan posiada?
Nie posiadam. Przekazałem swój majątek na bezdomnych.
Wie pan, tak się zastanawiam, dla kogo on to robił, po co? Czy on z tego naprawdę majątek miał? Z tego co wiem, nie.
Myśli pani, że robił to dla władzy po prostu, żeby mieć władzę nad ludźmi?
Żeby zapraszać gości, częstować. No on tym żył.
Tylko tyle. Myśli pani, że to mogło być za pani pieniądze?
Możliwe. Tam nawet wiem, komu zaproszenia wysyłał.
Nie sprzedawał pan mieszkania Ewy Jędrzejewskiej?
Proszę się pytać pani Ewy, czy ja sprzedałem.
No pani Ewa mówi, że tak, że przejął pan część pieniędzy. To prawda, że imprezę robił pan za te pieniądze? Może jednak chciałby pan powiedzieć coś swoim podopiecznym?
Tak, udzielę wywiadu. Proszę, idziemy, idziemy.